Cześć, czy zastanawialiście się może kiedyś, jaki jest najlepszy sposób na zarobek na trybach typu gencash? I nie mówię tutaj o typowych zarabianiu vpln, tylko typową walutę serwerową, za którą możemy kupić lepsze motyki. Może myśleliście, że najlepsze sposoby to typowe kopanie, tartaki, czy może otwieranie swoich kasyn? Ale dzisiaj postaram się wam udowodnić, że żadne z tych nie jest równe najlepszej metodzie zarabiania pieniędzy na serwerach typu gencash. I chciałbym wam przedstawić ranking, jakie są najlepsze metody, jakie są najgorsze i dokładnie wszystkie opisać. Także zostańcie ze mną i zaczynamy. I tak, w rankingu dla mnie osobiście piąte miejsce, czyli ostatnie, zajmuje zwykłe kopanie. Kopanie czysto pod vpln, ale jak widzimy, nie zarabiamy za dużo, no 100 tysięcy na sekundę to jest nic w porównaniu z tym, co mam do pokazania. I ta metoda jak dla mnie sprawdza się tylko i wyłącznie przy kopaniu typowo pod vpln, ewentualnie pod expa to też jest fajne rozwiązanie, ale nie daje wysokich zarobków. Także przejdźmy od razu do metody na miejscu czwartym. A więc tak, na miejscu czwartym postanowiłem dać nic innego jak kasyna. Są to dla mnie jedne z najmniej wydajniejszych rzeczy, jakie możecie zrobić na swoich wyspach, typowo pod zarobek. Po pierwsze, bardzo mało osób gra. Żeby to się zwróciło, potrzeba dużego ruchu na kasynach. Każda opinia, jaką słyszałem, sam również prowadziłem kasyno, można z kasyna maksymalnie przy reklamowaniu go cały czas wyciągnąć około 300 bilionów tygodniowo, przy reklamowaniu cały czas. Także jest to metoda nieopłacalna i dlatego postanowiłem umieścić ją na miejscu czwartym. I teraz przejdziemy do metod trochę lepszych, na których możecie już zarobić więcej. I na miejscu trzecim postanowiłem umieścić naprawdę optymalną metodę zarabiania, która przyniesie Wam dużo korzyści i nie tylko jeśli chodzi o walutę serwerową, ale też możecie spodziewać się wzrostu Waszego budżetu, jeśli chodzi o VPLN-y. I mowa tu o generatorach. I osobiście bardzo, ale to bardzo nie polecam kupowania ich z generatory. Dużo taniej znajdziecie je na rynku, naprawdę tutaj są niektóre oferty super, ale mówiłem o tym, że nie przyniesie wam to korzyści tylko i wyłącznie jeśli chodzi o walutę serwerową, no bo najwyższe generatory produkują też VPLN-y. Co godzinę dla rangi chat, także jest to naprawdę fajna metoda do pasywnego dochodu. Tutaj nie musicie nic robić, musicie tylko postawić generator i on sam zarabia. Przechodzimy do miejsca drugiego, czyli już naprawdę jednych z najlepszych możliwości zarobku. I tak na miejscu drugim nie znajdziecie tu nic innego jak zwyczajne skupy. Jest to po prostu jedna z najlepszych metod zarabiania na serwerze. Są bardzo, ale to bardzo opłacalne. Co średnio godzinę jesteście w stanie wyciągnąć koło, w zależności od skali waszego biznesu, po 300 bilionów i są to naprawdę duże pieniądze, jak widzicie. Tak wygląda przeciętny taki sklep kluczyków, skup itemów ogólnie. I starajcie się dawać w miarę, szczególnie jak zaczynacie, w miarę konkurencyjne ceny, mniej więcej 2/3 ceny rynkowej i potem w miarę możecie to zmniejszyć do jakiejś połowy i tak i tak zawsze ktoś przyjdzie i sprzeda te kluczyki. Ja w tym przypadku nie mam nic, ale musicie uwierzyć, że naprawdę dużo tego ludzie sprzedają i ja tego też nie mam, bo nie stałem teraz na awku, nie reklamowałem tego zbytnio. Ale jest to bardzo opłacalne, jak możecie zobaczyć. Dorobiłem się 42 kluczyków, praktycznie no w dużej części jeśli chodzi o skup, dzięki skupowi. I dorobiłem się z tego 7,9 tryliona i w tych kluczach jest kolejne około 6, także opłaca się bardzo. Nie jest to metoda czasochłonna, pracochłonna. Stoicie na awku, kopiecie, ustawiacie na skrypcie, żeby wam wysyłało wiadomość polecającą wasz skup. Skupów na serwerach jest dosyć mało. Myślę, że do naraz może około 3 osoby wysyłają wiadomości, z czego pojedyncze skupy mają tak tragiczne ceny, że nie da się tam nic sprzedać. Także przechodzimy do miejsca pierwszego, czyli do najlepszego sposobu na zarabianie na serwerach typu gencash. I teraz na miejscu pierwszym moim zdaniem jest, jak na większości serwerów tego typu, rynek to jest coś po prostu, co może wam uratować budżet. Jak widzicie, ja polecam inwestować. Jak widzicie, no rynek to jest podstawowe działanie na takich serwerach. Jest to metoda bardzo prosta. Kupujecie rzecz taniej, sprzedajecie drożej. I ja polecam inwestować w legendarne klucze. Musicie obyć się z ceną, poobserwować przez kilka dni na rynku, wiedzieć, za ile kupować, za ile sprzedawać. Na przykład ja polecam legendarne klucze poniżej 80-70 bilionów kupować i sprzedawać w okolicach 100. I na takim jednym kluczu jesteście w stanie zrobić 30 bilionów, czyli zwraca się z tego 130% budżetu początkowego. Jest to suma duża. I jeśli chodzi o jej minusy, no to jest to na pewno poświęcenie dużej ilości czasu, bo w przeciwieństwie do skupów musicie być aktywni, nie zrobicie tego kopiąc na awku czy czymś takim. Musicie po prostu regularnie przeglądać rynek, patrzeć na okazję i samemu wstawiać te klucze. Teraz pokażę wam przykład z mojego multikonta. Wystawiłem dosłownie koło godziny temu kilka kluczy i już większość z nich jest sprzedana. I jest to metoda bardzo opłacalna i tak, na rynek wystawiacie klucze nie tylko kupione samodzielnie, ale też te ze skupu. Ze skupu jesteście w stanie podwoić wasz zysk, czasami potroić, ale to rzadko, ale podwoić bardzo często, a typowo z rynku mówię około 130% budżetu początkowego wraca do was, czyli jest to suma ogromna, jesteście w stanie dosłownie przemnożyć swoje pieniądze. I tak, żeby jeszcze wam potwierdzić moje słowa, to daję wam tutaj screena. Wczoraj miałem live'a i przed live'em w okolicach godziny 15 mój budżet wyglądał tak, a po live'ie koło godziny 22 wyglądał tak. I była to tylko jedna tura wystawionych kluczyków.
Także jest to metoda giga, giga, giga opłacalna. I też nie są to jeszcze wszystkie, bo jak widzieliście, mam ponad 50 kluczy w Ender Chestie, których wartość też jest duża. Także opłaca się. Na serwerze tak przegrane, przegrane, myślę, że mam około 12 godzin. Także myślę, że nie jest to zły wynik. I co? Dziękuję bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek się spodobał, że jakkolwiek pomoże wam zarabiać wasze dolarki. I co? Trzymajcie się i cześć.